Wpłacając minimum 8,40 na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na CaseHugu, a ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 4 zł bonusu powitalnego oraz 20% do każdego kolejnego doładowania. W dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie do kolejnej skrzyneczki. Tutaj evencik już cały sobie zwiedziliśmy, także bardzo fajnie. My wrócimy sobie do Battle Cases i będziemy sobie dzisiaj otwierać skrzyneczkę Bike. Także skrzyneczka Bike, może odpalimy dźwięk sobie. Skrzyneczka Bike, najpierw normalnie oczywiście do 10 punkcików, a następnie zajmiemy się nią na Case Battle'u. Zobaczmy sobie, jak będzie nam sypać ta skrzyneczka. Sprawdźmy sobie na razie. Średniawo, średniawo, bo mamy 0 do 3, także nie podoba mi się to. No podpuszczają te rękawice, ale jak widać nie wylatują nam na razie. Ile jest tutaj? 6 skinów, ok, 6 skinów i reszta rękawice. No i na razie nie leci tak, jakbym chciał. Niestety 0 do 5, ale już coraz lepiej ten Hellfire'ek. No ale tutaj niestety player tu teraz, no średnio. Może na Case Battle serio oddadzą te skrzynki, skoro są nazwane Case Battle, to może by musiały tak oddać, no bo jest 0 do 7 i emeczka player tu. No nie podoba mi się, 0,8, no kurde, dawno takiej skrzyneczki nie pamiętam, widzowie, gdzie tak by nie sypało. 0,9, a to dopiero początek odcineczka i żadne rękawice nam nie dropnęły. Także no trzeba by sobie to wszystko sprzedać. No i przejdziemy sobie na Case Battle. A tak swoją drogą, jak już tu jesteśmy, to macie kilka konkursików. Macie szansę na zgarnięcie któregoś z tych 8 skinów. Oczywiście za doładowanie z kodem Lamianekk możecie go otrzymać jako gratis do doładowania. Może sobie free case'ika jednego otworzymy, bo już chyba jakoś mam. O, ostatnio, znaczy wcześniej na streamie nie mogłem, a teraz challengerka możemy sobie kliknąć. Famasik najtańszy 160 zł. I jeszcze klikniemy sobie masterka. Może coś ciekawego by dropło. Kałaszek Outsiders, no to tak jednak nie za ciekawie. Dobra, weźmiemy sobie może 10 skrzyneczek bike. Może tutaj nam odda, gdzie jest skrzyneczka bike. W ogóle brainroty dodali, to jest też zabawne. Oczywiście przetestujemy sobie te brainroty, ale na ten moment bym chciał skrzyneczkę bike razy 10. I 4 graczy standardowe. Lecimy sobie, zobaczymy, czy uda nam się tutaj Tutaj jakieś rękawice dropnąć. Aha, i bot Stewie już na sam start dropi sobie rękawice. Także no idzie dropnąć rękawice, jak widać. Szkoda, że oczywiście nie ja, ale oczywiście to się może zaraz zmienić. 7 skrzyneczek do końca jeszcze przed nami. No i jedne rękawice tak naprawdę są w stanie ustawić nam bitwę. Okej, dropimy sobie motoglovesy powy, więc fajnie. Jeszcze jedno jakby poleciały, to by było naprawdę bezpiecznie. Bo tutaj ktoś sobie dropnie zaraz i będzie straszna lipa. Tego oczywiście byśmy nie chcieli. W ogóle co to jest tak zbagowane, że jest... O kurde, dobra. Że był mój awatar podwójnie. Ostatnia skrzyneczka. Jestem ciekaw, czy uda nam się to do końca dociągnąć, czy jednak ktoś rękawice? My sobie dropniemy rękawice, także ta bitewka naprawdę mega udana. Sprzedamy sobie i zrobimy sobie podobną, ale tym razem dorzucimy może sobie, albo nie, dorzucimy sobie na początku może bajka na Jokerze jednego, o ile będzie się dało cenowo. Okej, jeden bajk na Jokerze i teraz dorzucimy sobie 9 bajków i zagramy sobie underdoga, ale na dwóch, w sensie na dwa teamy. Także my pójdziemy sobie do antyterrorystów. Ja jeszcze zaczynając tą bitwę przypomnę wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 4 złote. No tak powiem wam, że średnio. <laughs> Powiem wam, że średnio. 4 złote oraz 20% bonusu do doładowania. No i zobaczmy sobie, bo to jest średni drop te turtle, tak szczerze mówiąc. No i nie spodziewałbym się szału po tej bitwie, a wydaliśmy na nią całe 5000 zł. Czajcie to? Całe 5000 zł wydaliśmy na to. Także no tu może być mega klapa ta bitwa. Nie ukrywam, że tu może być naprawdę mega klapa. Trzy skrzyneczki do końca, a my w bitwie mamy dopiero 5000 zł. Teraz trochę więcej, ale my zaraz dogonimy sobie terrorystów i to mi się nie podoba. No i tu będzie po 3500 zł jakoś, także średniawo bym powiedział. 3800, a wydaliśmy 5000 na bitwę. Co prawda bitwa wygrana, ale bez profitu. No nic nie zrobimy. W każdym bądź razie w dzisiejszym odcineczku i tak mamy profit, także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę miłego wieczoru i do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemaneczko!